Dzień dobry, czy raczej dobry wieczór, witam. All-in-one Lenovo już po wyłączeniu się nie włącza. A co pomogło? Cholera wie, prawdopodobnie wyjęcie baterii podtrzymującej ustawienia BIOSu i danie mu później default. Mini OS wyłączył komputer bez żadnego problemu. Komputer się już nie włączył. W tej chwili dla testów, tylko i wyłącznie dla testów, instaluję cholerną jedenastkę mikrodolara i zobaczę, jak tutaj pójdzie procedura wyłączenia. Jak to mówią starożytni Rzymianie, pożywią, uwidzim. Ponownie witam, jedenastka zainstalowana. No cóż, wypadałoby mi wejść tutaj w ustawienia i zamknąć system. Czy system się odpali? Czy to jest zrestartuje? Zobaczmy. Dioda się jeszcze pali. Mijają bezcenne sekundy. <clears throat> I All-in-One Lenovo się ponownie nie odpala. I o to chodziło. Komputer uważam za naprawiony. Jeszcze tylko sprawdzę CD-ka i sprzęt. Jak tutaj pewien kolega będzie chciał go łyknąć, niech się dogaduje z kapitanem i niech go bierze. Serdecznie pozdrawiam. Bajo!